Uwaga! W tym filmie mogą wystąpić różne przekleństwa, ponieważ jestem srogą pizdą, jeśli chodzi o horrory, więc oglądasz na własną odpowiedzialność, a wszystko bierz z dystansem. Siema. Witam, witam. To zaczynamy. Sprint. Bardzo mi się przyda ta informacja, bo ja pewnie będę cały czas spierniczał. Można kucnąć? O, to ja bym mógł spędzić resztę gry tutaj. Nawet się nie da wejść pod biurko. Czyli nie jestem dobrą asystentką. O, teraz lepiej. Trochę wolniej chodzi, chociaż tak jest średnio, ale... Okej, czyli muszę pewnie kolory zgadywać. No i zgadywanki. No. Kurwa, trochę się wystraszyłem, bo zobaczyłem ruch. A, może. Zielony, różowy. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty. Zielony, różowy, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czer- czerwony. A, mamy to! Co mi daje ta kaseta? To już chcemy tak. O! Dobra, no i w sumie co, co w związku z tym, nie? A! Mogłem tu przejść po prostu. No i mamy. Ale ja nie mam czerwonego jeszcze. No weź. Już kurwa jestem z lekka w stresie.
A jest gdzieś druga łapka tutaj? Czemu ja nie mogę go trzymać po prostu? Hagi łagi, kurwa. Heszka w meszkę. Możliwe, że gdzieś po prostu dałem dupy i pominąłem drugą na przykład łapkę. O. Aha, nie mogę tego tutaj. No dobrze. Błagam, bądź tu jeszcze. Uff. Pierdoląc ciarki na całym ciele. Oddajcie mi gdzieś wejść, no. Na któreś muszą być otwarte. Nie da się? Może jednak. Jak nie będę patrzył. Nie. Ni hu hu. A, do których te drzwi? O, do power. Mogę zamknąć? Dziękuję. Co to było? Tylko że mój drogi kolego, ja nie mam tego. A! Mmm, geniusz. No i fajnie. Mhm. Pierdolę, tak myślałem właśnie. Ja, kurwa! Dobra, już się boję własnej ręki. Idź do chuja. O kurwa, to była jego ręka. O, o nie, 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 nie. Nie! Jeszcze mi kurwa. O, muszę wejść tu. O, kurwa, ciarki. Dobra, bieg. A, kurwa! Mogłem się tego spodziewać. Tak, tak, wesoły kurwa mały bob budowniczy, idź do chuja. Nie wiem, czy jest dobrze, że zamyka, bo on tu może być, nie? Te głowy, co to jest w ogóle za fabryka?
Żółta. Nie mam żółtej też. Ja mam pełne pory, to na pewno. No. No i wziąłem to i co? No ale nie mam drugiej łapki. Jeszcze nie mam. Co, mam tu zejść? Co mam, kurwa? A, no tak. Trzeba przytrzymywać. Wszystko fajnie, ale po co mnie to? A, może trzeba zebrać wszystkie te kolory. Może. Mhm, tymi tubami pewnie ten chuj chodzi. Wszystkie? Nie, jeszcze czerwony. Coś się wydarzy. Boję się, chuj tu wychodzi teraz. Nie, nie goń mnie. O, ja się nie nadaję takich gier, ja gram piętnaście minut, a już mi głowa wybucha. No i co? Tam jest czerwona łapka chyba. Pierdolę. Nie mogłeś podać? Nie mogę tak zeskoczyć, bo się czułbym bezpiecznie. Nie patrzę. No, daj mi ją. Dobra, i teraz przytrzymać tu. I tu jest ciasno. On tu będzie, kurwa. Nie!
O! O kurwa, o! Co jest? Co jest? Co to jest? To było? To są nogi? Co to jest? Nie, ja mam za słabe nerwy, kurwa. Co? No i... aha. Boję się, zamykam oczy. Ole mi serce napierdala. O nie! O. Umrę, zamykam oczy. Tak tylko mrużę. To jest tylko gra. O. O. Ale tu jest spokojnie, przyjemnie. Daje to vibe w ogóle takiego tego starego, nie, nie starego, tylko takiego opuszczonego jakiegoś centrum handlowego? Jakby mnie zamknęli na... Dobra, to moje kroki. A. Czy mogę przejść po tym, czy się ja zjebę się? Okej. Już wszystko wiem. Teraz delikatnie tu się zahaczymy. Tu. Jestem idiotą. No. I fajno. Teraz możemy zeskoczyć nawet. Kurwa, czemu z takim opóźnieniem to zadziałało? No, to jest creepy. Jeżeli tak wybrają, wyglądają fabryki zabawek, to ci ludzie powinni zarabiać osiem razy tyle, ile zarabiają. Nawet jak zarabiają dużo. Nie wiem, czy my na coś czekamy? Halo? Nie mam pojęcia, co mam zrobić.
A może mam cofnąć? No ale to teraz miałbym cofać? Nie, nie, nie. Nobody lives without toy. Czyli trzeba tu pewnie położyć jakąś zabawkę, nie? No ale gdzie jest ten mój friend? Bo teraz to już się zirytowałem. A. Jestem upośledzony. O, jedzie. Na razie nie jest źle, zestresowałem się tylko w ciasnych pomieszczeniu. W ciasnym pomieszczeniu. Bo tak się stresuję. Dajcie mi go już, proszę. He. Ha. No. Już, kurwa, idę. Zamykam oczy i wbiegam. O kurwa, bo to jest prawdziwy! Nie! Nie! O się kurwa zesrałem. Ole mi serducho napierdala. Uff. Dobra. Gdzie mam iść teraz? Co, tu z powrotem? To jest! Gdzie mam iść? Tam! O kurwa, nie, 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 puść mnie, puść mnie, puść mnie! Co jest? Nie odwracam się nawet. O kurwa! Czemu? Idź pan w chuj, don't, co? Nie wiem. A! Kurwa. Pierdolony, no. Dobra, teraz mnie wkurwił. Tylko nie mówcie, znowu przed drzwiami będę musiał z nim uciekać. O Boże. Chodź tu. Gdzie jesteś, pajacu? Zajebany. Dobra, teraz na S się już cię nie boję. Znam twoje sztuczki wszystkie. Tylko jakbym miał lepszą latarkę, to byłoby przecudownie. Teraz w lewo, prawda? Chodź tutaj, koleżko. Mhm, dobrze. Essa na ciebie? Mhm, teraz... O kurwa, teraz ty będziesz tu, zapomniałem o tobie. Mówiąc szczerze, trochę o tobie zapomniałem. Teraz nie w górę, tylko w lewo. Oho. Tu. Tak jest, do przodu. Tam było w prawo zejście, czy nie? Czy mi się wydawało? Nie wiem, biegnę do przodu. Mhm, zeskakujemy w dół. O kurwa, to był błąd.
Już nie jesteś dla mnie straszny. Stawiłem ci czoła raz i przeciwności umarły. Tylko... Jeżeli nie w dół, to gdzie? Typ. Najgorzej było go zobaczyć, nie? Gdyby to nie było tak zręcznościowe. Może bym się bardziej bał? Dobra, teraz tak. A, ty biegniesz tu teraz, no. Dobra. Mhm, teraz my biegniemy tu w lewo. Mhm. Teraz tu, czy w tył, czy... A. Kurwa. Ej, dobra, jestem pod wrażeniem swojego męstwa. Przysięgam. W żadnej grze nie miałem tak, żebym w pewnym momencie, uciekając przed czymś, bo, bądź kimś, twierdził, że a dobra, to już chuj teraz. Ale to chyba dlatego, że tak jest skonstruowana ta gra, bo ja muszę teraz zapamiętywać mapę. Więc... No i co teraz? Aha. Mhm. Czyli trzeba tam skręcić. I teraz nie pamiętam, czy ja miałem cały czas biec z przodu i po prostu gdzieś skręcić chyba, co? Kurwa, tu jest gdzieś skręt? Gdzie ja mam iść? No widzę, że danger, kurwa, widzę, że danger. O! Hehe. Ty, coś z niego wyleciało, czy to? Trochę zamilkłem, bo się wystraszyłem, mówiąc szczerze. No, run, go back. No dobra. No bo nie wiem, kurwa, czy mam tu wchodzić, co, że no run, czy że run? Że ucieknij. Co, no chata normalnie, jak u babci. Pojebana ta fabryka w ogóle, jeżeli chodzi o wystrój. Już czerwone lampy, już musi być ciemno. <laughs> Anabel? Zacznie mnie gonić, co?
Mhm. Pierdolę.
Open my case.
Co, to już koniec pierwszego chapteru? To ja go tam faktycznie zabiłem. Nice. No to jednak moje męstwo okazało się ważne. I pożyteczne. Można powiedzieć, że to jest jedyna gra, no dobra, jej część, w której się nie bałem. O kurwa, bo to jest prawdziwy! Boję się, zamykam oczy. Wiem, wiem, teraz pewnie sobie sam wkleiłem, jak krzyczałem jak pizda i mówiłem, że zamykam oczy, ale później już za którymś razem się nie bałem. Więc może nawet i nagram coś więcej z tego.